Hej Agnieszko, witam Cię serdecznie. Odpowiadam na Twoje pytanie. Co zrobić, żeby źródła danych na WebSphere zaczęły działać? Czyścić cache, restartować serwer, czy jeszcze coś innego? Już patrzymy, co zrobić. Mhm. Czy czyścić cache? Czy restartować serwer? Czy jeszcze coś innego? Mm, jeszcze coś innego. Karty pokazują, że jeszcze coś innego. Dwójka kielichów mówi o sukcesach, o zwycięstwach, o spełnionych marzeniach, o czymś takim satysfakcjonującym, co po prostu będzie miało bardzo dobre skutki. I tu faktycznie mamy jeszcze coś innego. Karty pokazują as denarów, że będą szanse do wykorzystania. I żeby, że warto właśnie zainwestować czas, energię siebie w jakiś inny aspekt, coś jeszcze innego, co będzie wartościowe. I karty pokazują, że będzie tutaj duży rozwój. Szóstka mieczy mówi o oddalaniu się od problemów, o nabieraniu zdrowego dystansu, ale również o takiej dobrej komunikacji. To jest karta brama. Zamykam to, co mi nie służy, za sobą i idę w nowe. I tutaj karty pokazują, żeby nie zakładać nic na zapas, nie pisać w głowie czarnych scenariuszy, ale też żeby nie zamiatać pod dywan problemu, żeby zwracać uwagę, czy wszystko jest takie, jak Wam się wydaje, że jest, czy nie ma jakichś fałszywych przekonań, zaburzonego obrazu rzeczywistości. I tutaj jest dwójka kielichów, to, to jest po prostu cudowna karta. Ona mówi o spełnionych marzeniach, o sukcesach, o zwycięstwach, o tym, że jeszcze coś innego będzie korzystne. Jeśli chodzi o czyszczenie cache, tutaj karty pokazują, że może być, że to też byłoby dobre, tak, bo to też byłoby gdzieś tam cenne, natomiast tutaj musi być jakaś transformacja i będzie, może być przeciążenie fizyczne, psychiczne, może być za dużo tutaj czegoś, za dużo obowiązków i transformacja by była wymagana. Jeśli chodzi o restartowanie serwera, to tutaj troszeczkę wspomnianego zapału może być i jednak mimo wszystko karty pokazują, żeby nie podejmować jakichś takich impulsywnych działań pochopnych i żeby obserwować, tak? Obserwować tutaj, jeżeli chodzi o restartowanie serwerów, natomiast jeszcze coś innego, to będzie opcja wygrana, także trzeba by było zastanowić się nad tym, co innego jeszcze może być korzystne i tutaj na pewno mm, no, ta opcja będzie po prostu wygrana, tak? I będzie sukcesem, będzie zwycięstwem, także trzeba gdzieś tam jeszcze przeanalizować sobie dokładnie, co może być sensownego i po prostu w to iść. Dziękuję bardzo serdecznie, trzymam kciuki, życzę powodzenia, pa pa, do usłyszenia, do zobaczenia.